Coś może jeszcze podać? Mamy pyszne, świeże ciasto czekoladowe.
Może pan będzie wiedział. Pięć liter potocznie o osobie głupiej.
Przepraszam, a co tutaj tak piszczy?
Nie, nic, to jest tylko moje nowe urządzenie do wykrywania kłamstw.
Że co takiego?
No jak pan kłamie, to pipczy.
Ale ja nie skłamałem. No okej, może to nie jest najświeższe ciasto czekoladowe. No i może nie jest z czekolady, ale to by się każdy domyślił.
Jak pan nie wierzy, że działa, to może sobie pan testować do woli, ale ja pana naprawdę zapewniam, że, że to działa.
Mam na imię Krzysiek. Mam dwadzieścia lat.
Kreatywnie, naprawdę. Mógł pan zadać tej maszynie dowolne pytanie i wybrał pan właśnie to. No, gratulacje.
No co pan jest taki niemiły? Ja się dopiero rozgrzewam. Czy te nagrania były prawdziwe? Ha! Wiedziałem. Miałem rację. Wszyscy się mylili, a ja miałem rację.
Jakie nagrania?
Dobra. To co ja tam mówię na początku? Dobra, nieważne. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie ostatnim rokiem, który będzie dane nam przeżyć, ponieważ już za sześć miesięcy w naszą planetę uderzy wielki meteoryt. Ale więcej o tym wydarzeniu za chwilę opowie nam John John Johnson z NASA. Ja nazywam się John John Johnson i pracuję w NASA. I zajmuję się tam robieniem nauki. A w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Ziemię uderzy meteoryt.
Nie no, co pan? Prawda? Przecież to widać, że to jest pan w fartuchu i z doklejonym wąsem.
Nie?
Panie, ewidentnie widać.
Nie, to jest prawdziwe. Nic tu panu zresztą nie pipczy. Więc
Mogło się popsuć, czasem się tak zdarza. O, teraz pan spróbuje.
to nagranie jest prawdziwe. No nie!
No, niestety. Debil!
Co debil? Sam pan jest debil!
Nie, nie, że pan. Hasło w krzyżówce takie. Pięć liter, pamiętam. Ja, ja wcale pana nie uważam za debila. Znaczy, no... Co, co pan mi tu w ogóle... Przychodzi pan do, do mojego stolika, pokazuje mi pan jakieś podejrzane filmiki. Drugi raz już dostałem od pana zimną kawę. I wie pan co? On tak powiem z doświadczenia życiowego. Jak pan nadal będziesz taki niezdara, to żadna pana nie zechce. O!
I znowu pan głupoty gadasz, bo ja jestem w pięcioletnim szczęśliwym związku. Z wierną mi dziewczyną.
Naprawdę jestem. Coś tu się panu musiało popsuć. O Boże. Rzeczywiście właśnie ze mną zerwała. Co ja teraz zrobię?
Nie przejmuj się, no wiesz. Większość związków się kiedyś kończy, a, a tego kwiatu jest pół światu, jak to mówią, nie? No. Słuchaj, no nie ta, to inna, no. Ciesz się przynajmniej, że, że pana nie zdradziła, o.
Zdradziła? Z którym? Z Andrzejem. Tym ze Starbucksa. Z Andrzejem idę po niego.
Spokojnie, nie wyciągajmy pochopnych wniosków, no. Słuchaj. Tak się właśnie kończy, jak się nie umie posługiwać takim sprzętem. No cześć mamo, co się stało?
Nic, nic, chciałam się tylko zapytać, jak ci idzie ten nowy projekt.
Dobrze, wiesz, ale nie mam za bardzo teraz czasu gadać. Zadzwonię innym razem, co?
A jasne, rozumiem. Kocham cię.
No, ja tak...
Halo? Jesteś tam? Halo? Synku?